W Ewangelii Jana w rozdziale siódmym Jezus krzyczy: kto jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie i pije, a strumienie żywej wody popłyną z jego wnętrza. Jezus wie o pragnieniach, jakie są w twoim i w moim życiu i mówi: przyjdź do mnie i pij. Znowu mamy motyw wody, motyw nawadniania się, motyw tego, że Bóg jest źródłem, które chce odpowiadać na nasze pragnienia w Jego sposób, w dobry sposób, w uporządkowany sposób. Dlatego, że czasami moje pragnienia, ludzkie pragnienia, cielesne pragnienia domagają się uporządkowania z Bożej perspektywy. Po co? Po to, żebym był prawdziwie wolny, prawdziwie szczęśliwy. Więc kolejna część rozważania nad wodami. E, przyjdź do Jezusa i powiedz: Jezu, chcę zaczerpnąć od Ciebie, z Twojej obecności, z Twojej miłości, Twojego przebaczenia. Cokolwiek jest w moim sercu i wymaga nawodnienia, Ty, Jezu, zrób to. Zobaczcie, że Jezus mówi: skoro masz te pragnienia, przyjdź z nimi do mnie. Zróbmy z tym coś. Zróbmy z tym coś. I, i w związku z tym nie jesteśmy bez odpowiedzi. Życzę Ci tego, żebyś dzisiaj spotkał się z Jezusem, żebyś teraz w wierze odważnie przyszedł, przyszła do Niego po to, aby Jego osoba, boska osoba, odpowiedziała na pragnienia Twojego serca. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak się stało. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.